30 coś tam. Kuń. No to co to? Nawet nie wiem, co tu grozi. Tu jest szach? Ma sens taki szaszek? Chyba nie. Tu? Nie. A zaraz, a tu nie śmierdzi jakimś matem? Jak wezmę, on odbije. Nie, dobra. Nie, nie, nie. Jednak nie. Czyli długa, żmudna analiza jest potrzebna. Nie wykminimy tego w 30 sekund. No dobra, to co po tym szachu? No po tym szachu on może odbić. I wtedy tu jest szach, tak? No, ale nic nie daje. No się chowa chyba. A tu może? Tutaj? To jest bez szacha, ale... Wtedy jak tu... Tu... I tu jest jakieś tam prawie maty może? No bo co innego? Tu wieżę w drugą pociągnąć? No nie, no to są takie jakieś kurcze poprawne może ruchy co najwyżej. Hetmana łapiemy? Nie, no ma dużo odejść. A tutaj jak wezmę? Tu, tu, tu. No ale to sobie odchodzę po prostu. Tak? Wydaje się, że się nic nie dzieje. Nie wiem. Tu jak wezmę. Nie ma jakichś szachów nieoczywistych? No nie ma chyba. Nie wiem, nie mam pomysłu w ogóle. Nie ma co przedłużać chyba. Tu? Wezmę to. Tylko nie wiem, dlaczego on nie mógł. A, on nie mógł odbić, bo nie mógł odbić, dobra. I teraz... Może to. <clears throat> Nie, zaraz, bo mi wieża wisi. <clears throat> To może to. To on bije.
Tak? Tak, tu? Po co innego? Tu mam być? Bez sensu. Ale nie wiem, czy potem na przykład? No właśnie. Tak to jest. To co tu? Tu z szachem? No i co? Jest szach i on musi odejść. Ale i wygrywamy konia, ale ja nie wiem, czemu to w ogóle były jakieś najlepsze ruchy. Nie wiem właśnie, o co chodzi. No to tutaj przytomnie, a tak na intuicję bardziej skumałem niż cokolwiek. No właśnie, czemu on tego nie wziął? Co to miało dać? Nie, ja nie wiem, o co chodzi. Jakbym się z 2 lata nad tym zastanowił, może bym wykminił.